Let's put our living stereo stylus in this groove.
Witam Was dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy dzień poświęcony ustom. Dzisiaj dowiecie się wszystkiego na temat ust, jak zrobić piękne usta w pięciu technikach. Plan mamy taki, że żebyście jak najwięcej dzisiaj się nauczyły i zobaczyły, to każda trenerka po kolei będzie pokazywała, co robi, czyli i rysunek, i jaka technika, i jakie kolory, i dlaczego tak, a nie inaczej. No to zapraszam Was do foteli i e, zaczynamy. Dziewczyny, dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Ja jestem szczęśliwa, ale czy Wy jesteście zadowolone? Ja!